Trwa najlepszy okres na rozpoczęcie upraw warzyw z rozsady. I tak, por i cebula wysiane już w styczniu. Także seler, papryczki wysiane w lutym, w pierwszym tygodniu lutego. A teraz koniec lutego, czas na wysiew kapustnych, czyli kapusta, kamienna głowa, późna, jarmuż, kalarepa, a także sałaty, sałata masłowa, tutaj mieszanka sałat. No i także spróbuję posiać sobie dzisiaj szałwię na rozsadę. Pozostaną jeszcze do wysiewu pomidorki, ale to dopiero w marcu, gdzieś tak przed połową marca. Dzisiaj 24 lutego, imieniny m.in. Macieja, a pod Maciejem dużo przysłów. Przysłowia są mądrością narodu i ja też również w swoich uprawach tutaj korzystam czasem z tych przysłów, które są często w uprawie warzyw wykorzystywane, a szczególnie te, które dzisiaj chcę siać, czyli kapustę. I na przykład takim przysłowiem popularnym jest Maciejówki twarde główki, więc 24 trzeba siać kapustne. Jest jeszcze takie przysłowie: na świętego Macieja kapusty zasieja, a więc przystępujemy do siewu. Kolejne przysłowie to święty Maciej zimę traci albo ją bogaci. No niestety u nas jeszcze jest troszkę śniegu za oknem i zimno, więc nie da się siać w gruncie kapusty, więc muszę wysiać to tradycyjną metodą do skrzyneczek, a później dopiero będą te kapustki pikowane i już przesadzane do gruntu w kwietniu, kiedy już warunki na zewnątrz będą sprzyjające do sadzenia warzyw i wysiewu pozostałych nasion, które się wysiewa wprost do gruntu. Oczywiście te nasze uprawy, tutaj kapusta sadzona jest już od wielu lat w naszej rodzinie. Później ją zbieramy, a następnie kisimy, tak żeby zawsze był właśnie ten smak, zapach i jakość, czyli w sposób naturalny, bez jakichś tam konserwantów. Na przykład kiedy się kapustę kisi, no też przysłowia z tym są związane. Na przykład Święty Michał, czyli 29 września, kapustę do beczki wpychał. Albo inne przysłowie, które związane jest bardziej z moim dniem, czyli 23 września, kiedy jest właśnie też Bogusława, ale niestety nie ma przysłowia z tym związanego, ale też imieniny wtedy obchodzi Tekla, święta Tekla. I przysłowie mówi: a po świętej Tekli będziemy znów kapustę siekli, czyli siekli i upychali do beczki później. Także z tymi przysłowiami właśnie łączę terminy pewnych prac, które również tutaj wykonuję i dzisiaj zabieramy się do siewu. Więc tak jak już tu powiedziałem, kapustę już można by było siać do gruntu i trochę zazdroszczę wszystkim tym, którzy mają już w swoim miejscu, gdzie żyją i mieszkają, temperaturę taką, która umożliwia im wysiewanie wprost do gruntu. No niestety, tak jak już powiedziałem, u nas jeszcze nie, więc siejemy do skrzyneczek. Ale kapusta nie jest wymagającą rośliną, jeżeli chodzi o temperaturę, bo kiełkuje już w kilka dni, nawet przy temperaturze około 10, a nawet troszeczkę niższej, 6 nawet stopni, dlatego można ją siać wprost do gruntu. Przygotowanie rozsady wynosi około 6 do 8 tygodni, czyli jeżeli jest teraz koniec lutego, a więc marzec, kwiecień, w drugiej połowie kwietnia już będzie można wysadzać rozsadę do gruntu. Na gleb dobrej jakości, ale może o tym powiemy przy okazji sadzenia. Po wysiewie tej kapusty i sałaty do takich małych skrzyneczek, tak jak już tu kiedyś pokazywałem, po wzejściu kapusta będzie później z tych skrzyneczek, tych tutaj, pikowana do wielodoniczek 4-centymetrowych i dopiero po podrośnięciu wysadzana do gruntu. Więc tradycyjnie rozpoczynam pracę od napełnienia podłożem tych moich skrzyneczek, tych moich pojemników po różnych środkach spożywczych. Tutaj dzisiaj zastosuję takie podłoże do siewek.
Doskonale zbilansowane, naturalne, które wysypuję tutaj do skrzyni. Jeszcze mogę podać szybciutko jego cechy, a więc pH 5,5, 6,5, frakcja 0 do 20 mm, skład torf wysoki jasny, torf wysoki ciemny, perlit, piasek, kreda i nawóz wieloskładnikowy zawierający makroelementy, czyli azot, fosfor, potas oraz mikroelementy magnez, bor, żelazo, mangan, cynk i siarkę. I dlatego teraz, aby to łatwiej było napełniać te pojemniki, wysypuję do tej swojej tutaj skrzyneczki. Z worka się jednak źle napełnia. Tu jeszcze troszeczkę trzeba to rozdrobnić, ponieważ jest troszeczkę wilgotne i zbrylone lekko, a żeby było łatwiej się roślinkom ukorzeniać, to lekko to rozdrabniamy ręcznie oczywiście. Następnie napełniamy pojemniki, zostawiając około 2 cm od góry. Te pojemniki wybieram tutaj do siewu wysokie, one prawie mają 10 cm, tak żeby ten zapas gleby tutaj był jak największy, jak najlepszy. Następnie wyrównuję to i lekko, lekko ugniatam takim prostym urządzeniem. Wyrównuję powierzchnię, lekko ugniatam i przystępuję do rozrzucenia nasion. No, kapustne tutaj łatwo jest wysiewać, ponieważ są to nasiona dość duże. Kapusta głowiasta, kamienna głowa. Stosuję w zasadzie odmiany późne właśnie, ponieważ te wczesne odmiany nie zbyt dobrze się kiszą. Trzeba je już zbierać w lipcu, no i wtedy kiszenie jest niezbyt dobre, ponieważ nie przechowuje się dobrze ta kapusta. Więc tutaj taką torebeczkę jedną wysypuję na cały ten pojemnik.
Proszę bardzo, tu jest taki znacznik, kamienna głowa, nie trzeba opisywać, a jeżeli by nie miała takiego znacznika, to stosuję, tak jak już tu pokazywałem, znaczniki, te, które zawsze do pomidorów stosuję, takie robione we własnym zakresie do zawieszenia, dlatego z tymi dwoma otworkami tutaj na sznurkach. Tak, następnie mam tutaj takie podłoże suchsze, torfowe z piaskiem, torf z piaskiem, którym mogę właśnie przykryć te nasiona warstwą około centymetra, tak żeby się później te kapustki dobrze przebijały równo, nie wypychały jakichś brył takich, które tutaj się znajdują. O, takie zostają tutaj bryłki. Nie podlewałem tego w tym momencie przed rozsypaniem nasion, z tego względu, że to podłoże jest dość wilgotne, które tutaj napełniłem. Natomiast teraz po przykryciu i wyrównaniu podleję to, zmoczę tą warstwę, żeby łatwiej było wysiewać. I oczywiście, jak zwykle tradycyjnie, to przykryję drugim pojemnikiem i niekoniecznie na ciepły parapet, ale gdzieś takie miejsce. Oczywiście na ciepły ten parapet można również dać, wtedy będzie szybciej to kiełkowało. Natomiast niekoniecznie musi być to na ciepły parapet, ale tak, żeby było do światła, do słońca, tak żeby roślinki później nie wybiegały i były jak najbardziej zielone. I napełniam tutaj kolejne pojemniki. Niedobrze jest zostawiać w tym pudełku ziemi, w podłożu takie papierowe opakowanie i oznaczać nim, ponieważ papier gnije i później i pleśnieje pod wpływem wilgoci, ciepła i dlatego ten znacznik musi być plastikowy. I tu sobie opisuję i wkładam go tutaj do pudełeczka, żeby wiedzieć, jaka to jest odmiana, jaka roślina. Następnie sobie wysiejemy tutaj jarmuż. Jarmuż odporny na mróz oczywiście. Do dziś, do tej pory jeszcze Mamy jarmuż w ogrodzie, który wytrzymały jest nawet do minus 15 stopni. W tym roku takich mrozów dużych nie było, także jest zielony i oczywiście na bieżąco spożywany w różnego rodzaju sałatkach, czy dodawany do soków naturalnych, zdrowych. Więc jarmuż siejemy również. Tu opisując etykietę można sobie również wpisać datę wysiewu, chociaż ja właśnie dlatego sieję kapustę w Macieja, żeby nie zapisywać tej daty, bo zawsze jest ona stała. Oczywiście za chwileczkę tu wszystkie będę roślinki przykrywał. Mamy jarmuż, teraz kalarepa. Mamy dwie odmiany kalarepa firmy Verve i tu kalarepa Gigant z firmy Legutko. No zobaczymy, jakie będą efekty. Więc siejemy kalarepę. Oczywiście opisuję to markerem, tak żeby się to nie zmywało pod wpływem wody. Zostały nam jeszcze sałaty. Tu mamy jedną sałatę majowa, masłowa i sałata mieszana. I jeszcze chcę wysiać szałwię. Ale wysiejemy wszystkie, żeby nie zostawiać tych resztek w pudełku, później to się plącze i nie wiadomo, co jest co. Więc tu mamy sałata masłowa. Piszemy znacznik. Sałata masłowa. Dużo tych sałat, tych kapust siejemy, z tego względu, że też dużo spożywamy, to zjadamy, czy to na surowo, czy później w przypadku kapust się kisi. Także zapotrzebowanie jest dość duże. No taka paczka nasion kosztuje parę złotych, złoty 30, 2 złote, a z jednej takiej paczki uzyskujemy no wiele, wiele sadzonek, a niestety później za sadzonkę trzeba zapłacić prawie 50 groszy, także jest to na pewno bardzo ekonomiczna sprawa, a już nie mówię o przyjemności, które tutaj mamy. Teraz przystąpię do przykrycia tych nasion, tak jak już tutaj wcześniej pokazywałem. Ważne jest to, żeby te oznaczenia włożyć jeszcze natychmiast po wysiewie nasion, żeby później w przypadku, tak jak tutaj wysiewam kilka różnych rodzajów nasion, gatunków, to żeby się to nie pomieszało. Pozostają tylko na sicie takie jakieś Grubsze elementy, czyli jakieś takie kamyczki i takie rzeczy, które by utrudniały wzejście nasionek. O, nawet taki kawałek jakiegoś drewna się znajdzie, więc dlatego taką metodą przykrywam tutaj. Następnie wszystkie te skrzyneczki trzeba, te pudełeczka trzeba tutaj wyrównać, lekko przygnieść. No i teraz trzeba to podlać, ponieważ ta wierzchnia warstwa jest tutaj w miarę taka trochę suchawa, więc trzeba to podlać. I ja już tutaj pokazywałem taką podlewaczką z butelki. Najprościej i najlepiej się to podlewa. Tu jest otworki takie malutkie nawiercone na całej powierzchni tej zakrętki i teraz bardzo fajnie się to podlewa tak o. I tu podlewamy wszystkie skrzyneczki, wszystkie pudełeczka. Tu ta woda ładnie wsiąknie to podłoże i ta wilgoć w miarę przez jakiś czas się będzie tu utrzymywała. No później oczywiście trzeba uzupełnić zapas wody, jeżeli to wyschnie.